No dzień dobry. Zebraliśmy się dzisiaj w kuchni chłopaków na ostro i jak już możemy się domyśleć, jeżeli siedzimy w kuchni, no to będziemy coś jeść. Krzychu, co będziemy jedli?
Batony kubańczyka nowe. Dzisiaj wyszły jakieś waniliowe.
W Lidlu za trzy złote, bo on jest niedoinformowany. Ja nie zjem całego, więc sobie pokroję. Ciężko coś powiedzieć. Baton jak baton w sumie. Wafelek oblany czekoladą. Nie jest taki kruchy, by to powiedzieć ciągnący się.
Powiedział, że bardziej jest kokosowy niż waniliowy.
Czy może jakiś błąd na opakowaniu?
To jest mleczna czekolada. Taka bardzo mleczna.
Niczym się nie różni od innych batonów.
Przepłukał te kubki smakowe.
No, smakuje jak... Już jadłem kiedyś podobnego batona, ale to są takie fit, go on się chyba nazywają i czekoladowy jest podobny z konsystencją i ze smakiem trochę, że tutaj ba- bardziej czuć taką wanilię i tak może nutę jeszcze kokosa w sumie. Ale jak za trzy złote mi smakuje, daję osiem.
Może być też osiem.
Nie, Krzychu, to już nie dla ciebie, to dla kolegi za kamery.
O, ładnie się podzie- podzielił się ładnie.
Dzięki, Bocian.
Puenta z odcinka, warto się dzielić, widzowie.
Ten zawsze co najmniejszy najbardziej cwaniakuje, nie podzielił się. A widzę, że on co chwilę po- na prawą stronę tutaj patrzy, tu zerka co chwilę.
Kolejne.
Mówię, co tam na stole leży. Właśnie, kanapeczki tam leżą, on głodny już jest. Trzeba Krzychu mówić, to byśmy ci coś kupili do jedzenia. Batonik jak batonik, ale mi smakował. To, co już mogłem powiedzieć, to powiedziałem. Więcej nic nie powiem, się nie wypowiem na ten temat.
Pamiętajcie zostawić lajka, suba i do następnego. Cześć!